To ja Albinos, yeah. Intro na autostradzie, jadę sobie w Maździe, zwiędły kwiaty i na raty są tu kraty, gigabajty, dziwne żarty i na narty. Miałem paprotkę i rybę szprotkę, jadłem szarlotkę, znałem węgorza, pochodził z Pomorza, lubiłem dźwięk morza. Gdzie jest to intro?
Na autostradzie.
A co tam robi?
Siedzi w aucie.
Ale nie kieruje.
Steruje Monster Truckiem.
Co?
Chipsy cebulowe i pasty chrzanowe, ryby kolorowe i masła smakowe. Życie jest czadowe, jak batony orzechowe.
Gdzie jest to intro?
Na autostradzie.
A co tam robi?
Siedzi w aucie.
Ale nie kieruje.
Steruje Monster Truckiem.
Co?
Zjesz może barszczyku?
Właśnie może barszczu.
Nie.